Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym, na moim kanale, przepraszam.
Witamy na naszym kanale.
Kochani, jakiś czas temu powstała na moim kanale kiełbasa leśniczego. Pamiętacie może? A jak nie pamiętacie, to odsyłam Was do tego filmu. Kiełbasa leśniczego. I wtedy, kiedy ta kiełbasa była przeze mnie robiona, tam na tym filmie, do którego Was przed chwilą odesłałem, tam miksowałem różne przyprawy i zaznaczałem też to, że w niedługim czasie powstanie gotowiec dla wszystkich wygodnickich, żeby po prostu nie bawić się w kupowanie kilku przypraw, tylko mieć już gotową przyprawę do tej właśnie kiełbasy. I już jest ta przyprawa. Proszę bardzo. Mieszanka do kiełbasy leśniczego, czyli do tej tamtej. Tylko tu, w tym filmie powstanie pieczeń leśniczego w foremce. Mam tu foremki, trzy sztuki, proszę bardzo. Oczywiście od teraz możecie już je nabyć w sklepie Jelux i to jest, uważam, super sprawa, bo przy okazji zakupów, jak będziecie różne rzeczy sobie zamawiać, bo wielu z Was zamawia bardzo wiele, to sobie możecie takie foremki dorzucić, bo z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć będzie taniej. Pojemności są różne, dziewięćset osiemdziesiąt pięć, osiemset i sześćset. Który proponujesz zrobić? W których? Na pewno trzeba pamiętać o tym, że musi być jeden rodzaj foremki użyty do każdorazowego, dobrze to nazwałem?
No.
Każdorazowego?
Mhm.
Robienia, żeby się nam równomiernie piekły. Więc ja myślę, żebym to zrobił może w tych małych, co?
Dobrze, bo ja te średnie tutaj sobie użyję do lasagne.
Tak? Ale przecież to ja, do mnie, moje foremki, jak ty użyjesz?
No, u, możemy się podzielić.
Możesz ode mnie kupić najwyżej.
Nie możesz być taki zachłanny.
Kochani, i tak. Całego mięsa na tą pieczeń mam dwa kilogramy, czyli pół kilograma boczku, którego właśnie pokroiłem przed chwilą, pół kilograma mięsa z golonki. Jak to udowodnić, że to jest golonki? Była trybowana. Pokaż, widać to będzie, że to jest golonka? Widać będzie.
Widać.
I kilogram szynki, czyli pięćdziesiąt procent szynka, dwadzieścia pięć procent golonka, dwadzieścia pięć procent boczek. Bez skóry taki, wiadomo jak to boczek, tłusto chudy, chudo tłusty.
Będziemy sobie to peklować przez dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin w peklosoli w ilości dziewiętnaście gramów na jeden kilogram. Czyli tu jak będzie szynka, to będzie dziewiętnaście gramów, a to na pół, czyli pół tej golonki, pół boczku to będzie po dziewięć i pół grama. Sam to policzyłem. Brawo. Potem będziemy oczywiście po peklowaniu mielić na różne wielkości e, każde mięso i będziemy przyprawiać przyprawą w ilości, to jest przyprawa na cztery kilogramy, dwanaście i pół grama przyprawy na jeden kilogram, czyli będziemy potrzebowali pół tej paczuszki, czyli dwadzieścia pięć gramów, a potem foremki i pieczenie. Więc kochani, ja już boczuś sobie pokroiłem, teraz pokroję i zapekluję resztę mięsa. Widzimy się po peklowaniu. Proszę, postępujemy identycznie jak przy kiełbasie leśniczego, czyli szyneczka idzie tylko przez ten dystans, który tu się znajduje tu. Boczuś idzie na ósemkę i goloneczka idzie na, to jest trzy albo cztery, już dokładnie nie wiem. Albo trzy, albo cztery milimetry oczywiście. Oczywiście jak już jest założone, to lecimy od razu z golonką, potem resztę mięsa, jak to pomielę, misa od robota planetarnego i będziemy to wyrabiać z przyprawą i odrobiną wody. Proszę tu podejść, moja kochana operatorko. Ja widzę, że jakbym ci tak nie, nie powiedział, że masz nagrywać, to ty tak ci powiem, że mało się angażujesz, coraz mniej.
I no, ja bym poczekała, aż zaczniesz mielić mięso, a nie, żebym pokazywała teraz przez pół godziny.
No widzisz. Musisz się dostosować do umowy sobie przeczytaj, jak masz w umowie. Przeczytaj, jak masz w umowie.
W jakiej umowie?
No? O pracę, a jakiej? Oczywiście mielenie, tak jak golonka, chyba każdy wie. <laughs> Nie trzeba było marnować filmu, żeby tak oczywiste rzeczy pokazać, kochani moi widzowie. Od razu co teraz najpierw sobie zrobię? Przygotuję tą przyprawę. dwadzieścia pięć gramów na dwa kilogramy mięsa. Przetrzepać trzeba zawsze trochę, żeby się w miarę równo rozprowadziło. I odmierzamy dwadzieścia pięć gramów, bo dwanaście i pół grama na każdy kilogram. O Jezu, o Jezu, jaki zapach. Ja to jo. Co ty na to?
Nie wiem, a skąd mam wiedzieć?
Może ja to jo.
A, że ty to jo, to ty to jo.
<laughs> Czekaj. O! Jak w mordę strzelił. A więc taka paczuszka dość pakowna.
Tu mam przygotowane na tą ilość mięcha. Również sto mililitrów wody, bo pięćdziesiąt mililitrów na każdy kilogram, przypomnę. Tu mam mój wspaniały robocik, który niedawno nabyłem.
Mój wspaniały robocik, którego ci użyczam.
Tak, no, najlepiej. Użyczasz mi, a. I przekładamy. Oczywiście goleń sprawi to, że nam się wszystko pięknie sklei. Boczuś mamy piękny tłuszczyk. Jedyneczka, szyneczka jest na takie duże kawały, żeby były duże akcenty mięsa w tej wspaniałej pieczeni. Kochani moi! Ty nas wcale nie kochasz, ja?
No, dokładnie.
No. Przekładamy wszystko ładnie. O! Właśnie, żeby tutaj nie napaciał za dużo. Będziesz miała dużo sprzątania, rozumiesz, nie?
Nie, ty będziesz sprzątał. Czy jak ja robiłam jakieś rzeczy na swój kanał, jakieś sosy czy coś, to przyszłam i powiedziałam, możesz już zmywać?
Sprzątniesz.
Nie.
Mówiłaś.
No.
Przyznaj się. Dobrze, mamy to. Ręka brudna, a co? Od razu sto mililitrów wody, tak jak mówiłem. Przyprawa, tak jak mówiłem. Wstawiamy w miejsce przeznaczone do, do michy. Ręka jedna brudna, będę musiał się wspomóc. Pokaż dziureczkę tam. I wyrabiamy do kleistości, tak jak z kiełbasą leśniczego. Ja sobie już przygotuję foremki i za chwilę po tym, jak będzie się kleiło, idzie w foremki. Piekarnik, kochani, maksymalna temperatura sto trzydzieści stopni i myślę, że przy tych małych foremkach to będzie z jakieś siedemdziesiąt minut. Aha, trzeba do prądu jeszcze go włączyć, dobra. Ja nie wiem jak to. <laughs> Masakra. Jeden, dwa i do kleistości. Boże, jaki zapach. Yy, dobra.
Nos sobie pobrudziłeś.
Co?
Nos sobie pobrudziłeś, tak głowę wtykałeś.
Hmm. I przekładamy teraz do foremek. Na razie mam trzy sztuki, ale tu mam przygotowane jeszcze dwie w razie konieczności. dwa kilogramy mięsa. Ta jedna foremka ma teoretycznie sześćset mililitrów.
sześćset.
Weź mnie nie poprawiaj, co chwilę mnie poprawiasz.
No sześćset, pięćset może ma.
pięćset? pięćset. <laughs> I teraz dogniatamy tak, żeby ładnie to uformować. Nieduże foremeczki, zobaczcie, jakie duże kawałki mięsa. Oczywiście z golonki ten klej, który, o którym wspominałem, nam to wszystko ładnie, ta galaretka, która powstanie, będzie galaretką. Tylko oczywiście po pieczeniu musimy poczekać od dnia kolejnego, żeby to nam porządnie stężało. To są malutkie foremeczki, takie akurat będę miał jedno, jednorazóweczki takie, nie? Powiedz moim widzom, że tak będzie.
Tak. Tak, na śniadanko, na kolację.
Tak, na obiad i na kolację. Także myślę, że jutro będzie taka sytuacja, że że może już ich nie być. Tak mi się wydaje. Kiełbasa była, zresztą wiesz, jaka była kiełbasa leśniczego.
Tak, wiem.
Zostało po niej wspomnienie. Oczywiście kto chce, to nie musi robić pieczeni, może sobie zrobić kiełbasę, ale to jest kolejna opcja zastosowania tej przyprawy. Przyprawa powstała na, yy, jakby to powiedzieć, na potrzeby tego, żeby nie kupować wiele przypraw, tylko po prostu macie gotowca. A tak to naprawdę ona ma dość duży skład, ta przyprawa, więc uważam, że to jest super rozwiązanie i właśnie tak to powstało. Tak robimy. Oczywiście jak będzie za dużo, nie może być za dużo, bo też żeby nam to nic nie wylatywało. Myślę, że tak jak teraz. Co, jak ty uważasz, operatorko moja, mojego cudownego telefonu?
Tak uważam, no.
Oczywiście, jeśli będzie tak, że trzy będą za mało, to będzie czwarta.
Okaże się w trakcie.
O, ładnie ugłaskałem, uklepałem tutaj. O.
Jeszcze foremeczkę ładnie. O, tak, dziękuję.
Co? Patrz. Będzie mi tu doradzać, doradczyni. Tylko od nagrywania jesteś.
No tak to zawsze doradzaj mi tam, jak coś to mnie poprawi, a teraz będzie mi tu doradzać.
Co? Co ty powiedziałaś? Powiedz moim widzom, że kłamiesz, bo jeszcze ktoś, ktoś przez przypadek ci uwierzy.
No nie kłamię.
O, takie coś. I tak robimy z każdą foremką do wyczerpania farszu i oczywiście do piekarnika. Powtórzę jeszcze raz, jakby ktoś nie słyszał za pierwszym razem. Piekarnik sto trzydzieści stopni, ponieważ jest peklosól. Termoobieg ciężko powiedzieć, u nas jest góra-dół bez termoobiegu, bo ten piekarnik nie ma termoobiegu. Czas pieczenia w tej temperaturze siedemdziesiąt minut. Oczywiście zmieściło się mi w trzy foremki, ale z wielkim bólem wystaje, tak jak widać. Miejmy nadzieję, że nic nie wycieknie podczas pieczenia. Po tym pieczeniu studzimy do lodówy na noc, a rano wielki test. Zobacz, jakie piękne jednorazóweczki. Ładnie wygląda.
No ja to widziałam, że piękne.
Ale dobrze wyszły, nie?
Bardzo. Znaczy nie wiem jeszcze jak w smaku, ale...
Na sto procent lepiej niż... Smakuje lepiej niż wygląda. Coś pięknego. Także kochani, dwa kilogramy mięsa są w trzy foremki. Z lekkim czubkiem, nic tu nie uciekło. Widać, że po boczkach mamy galaretkę. Ja dwie foremeczki może ściągnę na boczek i nie? Tak, tak trzeba zrobić. I trzeba wydostać ze środka to, co najlepsze. A więc to na boczek. Acz, acz. I żelatyna nie była dawana, zaznaczam. Patrzcie na to. <laughs> O jest. I kroimy. Połówce, nie? Krótkie ruchy, żeby nie poszarpać.
Co widzisz? O Jezu.
Pięknie wygląda.
Jaki zapach się ulotnił. Pff. Widziałeś te duże akcenty mięsa? Patrz. Czekaj, bo tutaj... Mm. Niesamowite. Wow. Kroimy i próbujemy. Pieczeń. No bardzo ładnie, kurczę. Zobacz, jaka, jaka elastyczna. A jak pachnie, jak pachnie. Idealnie. Mm. Smakuje. Nie wiem, jak to powiedzieć nawet. Nie ma chyba tego słowa. Przepyszna. No pięknie. Proszę się przyznać, tak ładnie przybliżyć, przeostrzyć tam, gdzie potrzeba. Kochani, zróbcie sobie pieczeń leśniczego, bo nie ma nic lepszego niż pieczeń leśniczego. <laughs> Porównywalna do pieczeni drwala, ale uważam, że jest zupełnie inna. Zróbcie, sprawdźcie, przekonajcie się sami. Oczywiście przepyszna. Pieczeń, yy, przyprawa do kiełbasy leśniczego oraz wszystko inne. Nawet foremki, koszulka, no, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu Jelux Polska macie w opisie. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć również macie w opisie. Kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Subskrypcja, dzwoneczek na początku tego wspaniałego filmu. E, kochani, social media, grupa na Facebooku, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram, Swojskie Gotowanie. Powiem tak, pieczeń leśniczego jest rewelacyjna. Zróbcie i sami się przekonajcie. Polecam, pozdrawiam, cześć.